Siemka, z tej strony Eliash. Wielu z was, hmm, kurde, w sumie żeby być precyzyjnym, to mm, jakieś trzynaście procent z was, możecie sobie policzyć ile dokładnie osób, yy, prosi mnie, żebym albo razem z nimi zagrał w Hotsa, żeby odblokować tego skina do Genjiego, yy, albo też po prostu pyta, w jaki sposób można go zdobyć. Bardzo chętnie <laughs> bym wam wszystkim pomógł. Zresztą z częścią z was starałem się zagrać chociaż jeden albo dwa mecze, a z niektórymi udało mi się wszystkie, żeby odblokować tego bohatera, no ale niestety nie mam aż tyle czasu, żeby z każdym raz za razem grać. Zwłaszcza, że nie mam, mm, może i wy macie różnie dyspozycyjny czas i ja mam różnie, więc no nie da się z każdym zgrać, dlatego ostatecznie postanowiłem, że nagram jednak taki materiał, w którym pokrótce wytłumaczę, jak można w miarę to szybko zrobić, żeby nie było to jakoś uciążliwe. Nie jest to takie trudne, jakby się mogło wydawać. Nawet dla osób, które nigdy nie grały w żadne moby, czy tam w Smite'a, czy tam w Lola, czy w Hotsa właśnie, w którego trzeba zagrać, żeby odblokować tego skina, czy w cokolwiek z tego gatunku. Zasady są tych wszystkich gier są bardzo proste. Mamy widok z góry, tam z wyjątkiem, znaczy z pewnymi wyjątkami, ale w tym wypadku mamy widok z góry. Jest mapa, jak w, w starych R T S-ach i zadanie to jest, prowadząc jednego bohatera, którym tam dowodzimy za pomocą myszki i kilku klawiszy, zagrać z, drużyną, z naszą drużyną i bronić naszej bazy i zniszczyć bazę przeciwnika. Odbywa się to w taki sposób, że te bazy są po przeciwnych stronach mapy, a pomiędzy nimi są dwie albo trzy ścieżki i na tych ścieżkach znajdują się wieże. Po jednej połowie mapy nasze bramy i wieże, po drugiej wrogie bramy i wieże. No i sens jest taki, żeby jedną z tych alejek, wszystkie, ale przynajmniej jedną z tych alejek zniszczyć, czyli zniszczyć wszystkie wieże na tej alejce, dostać się do tego głównej bazy i zniszczyć główny budynek i w ten sposób się wygrywa grę. Trzeba to zrobić piętnaście razy. Niekoniecznie trzeba wygrać oczywiście, trzeba zagrać piętnaście meczy i wtedy zdobyć tego skina. Ale można to w bardzo łatwy sposób zrobić, wygrywając, gra, bo można grać z botami, czyli po prostu wchodzimy sobie w grę. Pamiętajcie, że trzeba zagrać nie samotnie, tylko z przynajmniej jednym znajomym, czyli zaproszoną osobą. Wchodzimy do gry, ustawiamy sobie grę z A I.
I wybieramy sobie najłatwiejszy stopień trudności, czyli uczeń. Wtedy przeciwnicy będą naprawdę słabi, absolutnie nie potrafią zgrać, będziemy sobie z nimi radzili po prostu klikając na nich myszką, więc yy, <laughs> nie trzeba mieć żadnych umiejętności, żeby wygrać. Yy, jeszcze jak można to zrobić, żeby mecz trwał dziesięć, maksymalnie piętnaście minut? Jest to bardzo proste. Yy, powinniśmy zadbać o to, żeby w naszej drużynie była postać, która się nazywa Sylvana, to jest taka elfia łuczniczka. Yy, I ona ma taką umiejętność, że kiedy trafia kogoś swoją strzałą, ta osoba jest sparaliżowana przez krótką chwilę. I działa to także na wieżę, czyli te fortyfikacje, które blokują alejkę. Normalnie taka wieża atakuje kogoś, kto pod nią podchodzi, ale kiedy Sylvana strzela w nią nieustannie, to wieża nie jest w stanie oddać. Więc mm, kiedy zaczyna się gra naszą Sylwaną, albo z naszą Sylwaną, jeśli akurat nie my nią gramy, idziemy na jedną z alejek, zazwyczaj polecam dolną. Stajemy ta-, przy każdej jej bramie są dwie wieże, więc stajemy tak, żeby być w zasięgu jednej z tych wież i po prostu zaczynamy w nią strzelać, ona się rozpada. Potem niszczymy drugą, potem idziemy do kolejnej bramy, w ten sam sposób rozwalamy obie wieże. No i generalnie robimy to tak długo, aż zostanie tylko główny, <laughs> główny budynek przeciwnika. On jest na tyle wytrzymały, że takimi niewyekspionymi postaciami nie jesteśmy w stanie go zniszczyć. Ale kiedy już dobijemy się do tego głównego budynku, to każda z map ma jakieś tam swoje cele, e, takie jakby poboczne, takie jakby questy są na nich jacyś bossowie, jakieś zadania. E, I za te zadania dostajemy jakieś bonusy, które pomagają nam uszkodzić jeszcze bardziej bazę wroga. Więc na etapie, kiedy już jesteśmy, trwa, powinno to zająć około pięciu minut, kiedy jesteśmy już pod tym głównym budynkiem, już nie jesteśmy w stanie go zniszczyć, mamy za słabe obrażenia, to razem z naszą drużyną, albo przynajmniej z tym znajomym, z którym gramy, wchodzimy do dżungli. No i próbujemy realizować te cele. One nam dają jakieś jednostki, które dodatkowo zaczynają atakować bazę, więc mamy większy damage. Te jednostki obijają tą główną bazę i szybko ją niszczą. Najlepszy, najlepiej jest zawsze pokonać bossa, ponieważ to jest taka potem, po pokonaniu boss się do nas przyłącza i atakuje tą bazę, na większości map tak jest. Więc po pokonaniu bossa bardzo łatwo niszczymy tą, ten ostatni budynek, tylko żeby pokonać bossa, musimy całą drużyną go zaatakować, czyli musimy się dogadać też z innymi graczami. Jeśli gramy piątką, to super, no, rozwalamy go i kończymy grę. Jeśli nie, no to prosimy ich o pomoc, a jeśli nie chcą tego zrobić, no to nie poradzimy sobie w dwójkę na tak niskim poziomie, więc niszczymy te inne obozy albo realizujemy tam inne cele mapy, jakieś tam świątynie przejmujemy i tak dalej, i tak dalej. Tylko po, czy tam yy, przejmujemy zergów, yy, no i oni szturmują bazę wroga, my im pomagamy, wygrywamy grę. Więc to naprawdę proste, wystarczy zrobić piętnaście razy. Jeśli jesteśmy szybcy i nabierzemy wprawy, to każdy mecz będzie trwał około dziesięć minut. Jeśli jesteśmy całość w stanie zrobić tam w dwie i pół godziny, ewentualnie tam maksymalnie do czterech.
E, I tak wam, tak wam polecam z tego skorzystać. No jest to taki dobry czas, jeśli ciągle jeszcze nie macie tego Genjiego, to jest świetny moment, żeby go odblokować, e, ponieważ e, już bardzo niedługo, czyli trzynastego grudnia, pojawia się świąteczny event. E, no i podejrzewam, że wtedy wszyscy będą <laughs> zajęci zdobywaniem tych eventowych skinów, e, i tym podobnych rzeczy. E, więc no, jeśli chcecie mieć tego Genjiego, to to jest taki fajny moment, żeby go zrobić. Macie jeszcze mm, tydzień, żeby się tym zająć, więc spokojnie, na pewno sobie poradzicie. E, życzę wam w tym powodzenia. W sumie jeszcze, jeszcze taka ciekawostka, <laughs> nie wiem dlaczego, ale skiny do Smugi czy tam Tracer w Overwatchu są, no powiedzmy, że średnie, a w Hotsie <laughs> jest najlepszy, najlepszy jaki widziałem, aż zaczynam żałować, że nie dodali go do oryginalnej gry. No ale trudno. Swoją drogą Zarya w Hotsie, bo to tam też jest dostępna jako bohaterka, też ma bardzo fajnego skina, którego chciałem zobaczyć w Overwatchu. No ale podejrzewam, że to się nigdy nie stanie. E, Swoją drogą jestem ciekaw, czy próbowaliście zrobić tego skina, spodobał wam się Hots, czy nie? E, czy w ogóle gracie w jakieś moby? Ja swojego czasu bardzo dużo grałem w Lola. Już mi przeszło i już nie grywam, e, chociaż na bieżąco śledzę tam wychodzących bohaterów i tak dalej. E, ale jestem ciekaw, czy, czy wy poświęciliście chociaż jakąś część waszego życia na jakąkolwiek z gier z tego gatunku, czy tam Smite'a, bo w niego też trochę grałem, czy coś innego, e, bo no sporo tych, e, sporo, sporo swojego czasu wychodziło gier z tego gatunku. E, No a tymczasem e, z mojej strony to wszystko. Mam nadzieję, że jakoś wam pomogłem. Mm, Dzięki za uwagę i trzymajcie się. Do zobaczenia.